Rozpoczynamy drugi dzień na karpiach i Grzesiu już z rybą. Mamy to. Pierwsza rybka wyholowana, koło szósteczki. Antek, pierwszy duży karp.
Nasz pierwszy karp w życiu.
A, no ale bardzo ładnie holujesz. Pierwszy w życiu karpik Antka. Koło szósteczki?
Może być.
Może być. Przyszedł deszczyk, no i Maciek z rybą. Taka siódemeczka z plusem.
Przyszedł.
I Adaś teraz z rybką. Bardzo dobrze dzień się zaczyna. Adaś z drugą rybką. Nie za duża, ale jakaś liczna. Tomek z pierwszym karpiem w życiu. Jak idzie?
O, bardzo fajnie.
Tak, Stefan złowił chyba jednego z brzydszych karpi w łowisku.
Chyba najbrzydszego, nie? No to jest jakiś...
Gabryś również zalicza rybkę. Co prawda jeszcze jej podnieść nie umie, ale ryba siedzi. I na razie największa ryba dzisiejszego dnia u Maćka. Piękna baryłka. Oj, dzieje się. Trzy ryby. Jedna, druga, trzecia. Kostek długo, długo czekał, ale jest rybka. No i się udało. Ponad dyszka. Tego dnia chłopaki zdecydowanie poszaleli. Złowili blisko 30 ryb, z czego największa ważyła niespełna 11 kg.